Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i rozpoczynamy sobie nową serię z Unturned. Będzie to seria nie taka typowo gameplayowa, że widzicie całą grę, ale takie wybrane przeze mnie momenty, te najciekawsze, bo po prostu reszta jest nudna. Jakby ktoś chciał oczywiście zagrać ze mną, to proszę pisać swój nick na Steamie w komentarzach, to dodam i może jakoś sobie razem pykniemy. A teraz ja idę poszukać jakiegoś pierwszego lootu. Gram sobie na serwerze. Tu chyba nie ma napisanego. Ale to jest Washington, mapa. Tak jak mówię, jakby ktoś chciał zagrać, to piszcie w komentarzach. Spotkałem właśnie chłopa z pompą, który zaczął do mnie walić. Ja tylko z ejsikiem. Ale na szczęście się udało go wypstrykać. O, pompeczka, to jest to, co ja lubię. Tego ejsika sobie wyrzucimy. Mam już też jakiś stafik. Czekajcie, jak to się to szybko przenosiło? Control, control, dobra. Tu biorę wszystko, od razu jest też parasolka, ok. Jest mój plecak, świetnie. Teraz bym się tylko troszeczkę wyleczył. Tu jakiś bambol totalny, o, jest też kobra. Śłeścik. Bambol to totalny, bo chłop 3 razy w ogóle z 2 metrów z pompy nie trafił. Beka z niego. A ja się tutaj trochę wyleczę i idę na kolejną lokację. Uuu, co ja widzę? Eagle Fire'ek. Dzień dobry, witam pana. Tu już będzie się można z czego strzelać. Mamy też jakieś ammo do tej broni. Zrób mi tak. Od razu sobie to zamienię. Niestety żadnych dodatków nie mam jeszcze. Dobra, jest dobrze. Wow! Kolejny gościu, ja widzę, że to muszę trochę inaczej nagrywać. Ten, co miał za secik. Dobra. To ja już ustawiony jestem. Oh boy. To od razu wszystko skraftuję sobie. Ciekawe, czy był solo. To wszystko tutaj bierzemy. Tak, tak. Dawaj ragi. To mu też biorę. Od razu to sobie przerobię. Tą jedną. A, dobra. I tą drugą w sumie też. Nie będzie. Jeszcze bym to zabrał, kurde. Dobra, to wyrzucę.
Zrób mi tak. Dobra, i zawijamy stąd. Jak najszybciej. Niby jest tutaj mało, mało ludzi, ale jak widzicie, trafiają się bardzo często, bo jest tutaj nas raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu ich jest oprócz mnie. Więc to jest naprawdę mała liczba jak na średnią mapę. Ja teraz myślę, że z tym stafikiem pójdę zbudować sobie jakąś bazę gdzieś niedaleko. I myślę, że tam się widzimy. Są strzały z tego chyba. Z miasta i może bym coś tutaj ogarnął jeszcze. Gdzieś tutaj chłop strzelał. Jestem ciekawy. O, widzę go, jest na moście frajer. Tam. Mniej więcej. Tylko nie wiem, czy ja chcę ryzykować z takim full staffem. Chociaż wiecie, co ja bym mógł zrobić? Patrzcie to. To wyrzucę na chwileczkę. Dawaj mi tą saberkę. Dobra. Teraz tak, gdzie on jest dokładnie? Czy on tam spadł? Chyba nie. Z takiej odległości to ja wątpię, żebym coś mu zrobił. Jest tam. Uuu, to jest też full staffik. To jakbym już tego ubił, to jestem naprawdę mocno ustawiony. Muszę wiedzieć, gdzie on dokładnie idzie. Jak na razie tego trochę zgubiłem z pola widzenia. Chwila. Nie. Troszeczkę cofnę, troszeczkę mu tak od boku może podejdę. I co, i go tam nie widać. Dobra, może go po prostu odpuszczę i z tym staffem lecę sobie ogarnąć baskę. Dobra, chciałem sobie kilka drzewek, mamy dwie szafy aktualnie. Mój lucik wygląda następująco. Fajnie, że spotkałem tamtego typa, bo tak mi bardzo pomógł w sumie na początku. Coś sobie zjemy, chyba nic więcej już nie mam do jedzenia. Nie, myślę, że teraz w dzień, w noc znaczy się pójdę pozbierać jakieś podstawowe rzeczy, a w nocy można iść na jakąś militarkę, coś takiego. Widzimy się za chwilę.
Może jakaś kolejna brońka tutaj będzie. <gasps> Jest noktowizor, super. W końcu. W końcu znalazłem. No i teraz to się można bawić i chodzić po tych nocach. Tu oczywiście jakiś skurwol zamknął. Bo to przecież wanilka, tutaj można robić takie rzeczy. Sprawdzimy sobie jeszcze konwój. Czy tam czegoś przypadkiem nie ma. Najchętniej to bym znalazł sobie jakąś piłę. I zaczął już ogarniać trochę chatę drewnianą. Bo i tak nie zdobędę craftingu 3 na metalową. Tutaj nic, tutaj nic, są jakieś gadki. Wszystko się na początku przyda. Dwa scrap metale również. Tutaj czysto. Ammo boxik, przygarnę. I tutaj już nic. Nie rozumiem powodu, dlaczego ludzie się chcą budować na lokacjach. O, tu sobie ktoś umarł. Tu są też te nowe zombie. Od razu wam ich może pokażę. Strasznie się drą. Przecież jak tu się ktoś buduje, to od razu mu zombie niszczą chatę, jak się zrespią. Więc trochę beka z tego hopa. Ale no cóż. Na moje nieszczęście piły nie było, ale trudno. Idziemy dalej teraz na Paradise'a. Zobaczymy, może tam znajdziemy jakiegoś gracza. Trzeciego już w tym odcinku. Może. Jestem już na tym Paradise'ie. Myślę, że tutaj chyba nikogo nie ma. Nie wiem co prawda, gdzie są zombiaki. Może jeszcze ich nie zrespiło. Dobra, już się respią. No mniej więcej stoją w ten sposób, że... Że nie powinno tutaj nikogo być, ale nie wiadomo. Może się ktoś skampił na któryś z tych wież. Kurde, tutaj nie wejdę. Trzeba iść tędy. Nie, tutaj czysto. Nikogo nie ma. Kurde, jest noc, więc tak średnio na tym...
Tak średnio na trzeciej osobie. Ale myślę, że tutaj nikogo nie będzie. Oby. Przynajmniej. Dobra, zlutowałem sobie całego. No tak trochę średnio z tym lutem. Z tego co jestem zadowolony, to jest Explosive 1 i tak naprawdę to tyle. Parę scrap metalu jest oczywiście. Myślę, że tutaj jeszcze chwilę posiedzę. Jak coś ciekawego będzie, to się odezwę. Jest chłop. Ale zwaliłem. Uuu, ucieczka! Tak się spodziewałem, że tutaj ktoś będzie, bo na poprzedniej lokalizacji mi... Skąd on wali? O kurde. Dobra, raczej robimy ucieczkę. Stąd. Jak on strzela dobrze, co to jest? On mi same banie mi chłop wali. Co to jest? To nieźle, ja se go sprawdzę. Poziom zerowy, profil prywatny. Fajnie, fajnie. Gdzie tu jest zgłoś? O. Oszukuję w grze. A, pyk. UNTURNED. Napiszemy mu tak. Wyślij zgłoszenie. Nie rozumiem, po co ludzie tak robią. Nawet jeżeli nie jest on haksem, to tego i tak nie rozumiem. Bo to nie ma z tego frajdy żadnej, że sobie chodzisz i program gra za ciebie, a ty tylko klikasz lewy przycisk. To jest bez sensu, mi się wydaje. A po tym, że on tam to, że on tam stał, to mi sugeruje, że to raczej nie był jakiś wybitny gracz. Bo raczej ludzie tak nie stawają w miejscu na takim otwartym polu.
Ach. Jest kolejny chłopek tam, jak widzicie. Ja mam shotguna, co znalazłem na policji. Lecimy na niego na pełnej. Tu albo jest w tym domu, albo poleciał dalej po prostu. Chyba poleciał dalej. Tu się zombiak cofnął, on może być tam dalej tak naprawdę, za tym mostem już. Tam polećmy, choć to było trochę jest tam. O! Znowu ten sam. O, to ja mu gratuluję bardzo serdecznie. Gdzie tym razem? No tutaj. No to akurat spoko. Fajny chłop z niego. No mówię, no nie wiadomo, czy on coś ma, ale no raczej to trochę widać. W sumie to idę sprawdzić, czy czasem tam czegoś nie zostało po tych moich itemach. Ja gdzieś mniej więcej zginąłem tutaj chyba. Tutaj gdzieś, przy tej górce, przed tą górką już byłem. W sumie trzeba by było nie uciekać, a się gdzieś skampić za jakimś drzewem. O, są itemy, patrzcie. Haha, on tylko ammo wziął. Ja pieprzę. Chwila. To se porozmieniam. No to beka z typa. Peczunia z typa. Nie wiem, czy wszystko podbieram, czy to było puste, chyba tak. Nie, 30, a to na całego ammo chłopek sobie nie wziął. Tu sobie pozmieniam tylko mój strój. Wziąłem jeszcze gadki chyba, albo je przerobiłem przez przypadek, już teraz nie wiem. Ale już trudno. Mam przynajmniej dzięki temu sikierę. A te ammo to ja sobie uzupełnię za chwileczkę, mam w bazie dużo. Dobra, zbieramy wszystko. Mam chyba 3 sikiery teraz, więc no naprawdę. Albo i nawet 4. Więc nie jest w sumie aż tak źle. Tylko no szkoda, że jak naprawdę cheatuje, no to szkoda go mi w sumie. Ale no niech dostanie bana. Bo pewnie tego typa tam w tym mieście głównym, czyli w Seattle, również zabił.
Psuje ludziom po prostu zabawę czymś takim. Ja sobie tutaj jeszcze trochę pofarmię. Myślę, że tam zbuduję coś teraz na chacie. I pokażę wam to i myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Dobra, wybudowałem sobie małą klitkę, takiego boksa 1 na 1. Nie wiem, czy dobrze widzicie, ale tak to wygląda. Mam tutaj parę skrzyń. Tu mam takie pierdoły same. Mam trochę broni, ammo, tu mam same bronie, eksplozywy. I tutaj mamy całą skrzyneczkę scrap metalu. Tak to by wyglądało dzisiejszego dnia. I to by było na tyle też w tym odcinku. Zapraszam na kolejne odcinki z tej serii oraz do innych serii również. I widzimy się na streamach. Elo.